Dzisiaj w Kluszkowcach na Joyride spotkałem bardzo ciekawego zawodnika, chcę wam go przedstawić. Jest to Mateusz Baliński.
Cześć.
Siema, Mateuszu.
Cześć.
Przy okazji tego, że Mateusz ściga się w enduro, a jest to już twój trzeci sezon? Czwarty?
Czwarty sezon. W kolarstwie praktycznie całe życie.
Czwarty sezon. Okej, a w enduro czwarty sezon, więc już, więc już trochę zawodów przejechał.
A
Porozmawiamy troszeczkę o enduro i dużo o rowerze, o tym, jak powinien wyglądać rower, jak może jak go przygotować. Mateusz raczej na tyłach nie jeździ z napisem koniec wyścigu na plecach, tylko, tylko radzi sobie, więc porozmawiamy o tym. Mateusz, czwarty sezon, w tym sezonie ile już wyścigów zaliczyłeś?
e, dosyć sporo. Znaczy, biorąc pod uwagę to, ile zawodników, znaczy co zrobili inni zawodnicy, bo w Polsce za bardzo nie było zawodów. Ja skorzystałem z tego. Byłem we Włoszech na kwalifikacjach do Pucharu Świata w Enduro. Byłem w Kołtach w Czechach. E, zawody podobnej rangi. I a, był jeszcze wyścig szosowy.
Na szosie też?
<laughs> Wystartowałem na szosie w Lidzbarku Warmińskim. E, stamtąd pochodzę e, i po prostu wspieram e, miejscowych.
W Lajkrze? Okej, świetnie.
I wystartowałem pierwszy raz na szosie sto dwadzieścia siedem kilometrów.
<laughs> Z takiego, z takiego lifestyle'owego wdzianka w lajkrę wskoczył, no ewenement.
Niezła przygoda.
Mateusz, przechodzimy do roweru. Jest to Whyte, model S, a tu jeszcze ma napisane
sto pięćdziesiąt. E, to jest model C R S.
okej, C R S.
To nie jest najwyższy i nie jest najniższy model.
Okej.
E, niższy model jest w aluminium, e, wyższy model ma więcej elementów w karbonie.
Okej. Opowiadamy. Dlaczego taki rower wybrałeś, jak ci się na nim jeździ?
Może jeszcze powiem o ofercie Whyte'a trochę, bo, bo tutaj miałem zagwozdkę.
Okej.
Był model G sto siedemdziesiąt na kołach dwadzieścia siedem i pół.
Czyli mniejsze koła, większy skok.
Tak.
Okej.
Jestem bardzo wysoki, znaczy jeśli chodzi, tak patrząc, sto dziewięćdziesiąt trzy.
Ile masz wzrostu?
Patrząc na stawkę, to, to jestem wysoki, może, może są wyżsi. E, więc wybrałem model X L i koła dwadzieścia dziewięć cali.
Okej.
Wcześniej jeździłem na mniejszym rowerze, byłem dirtowcem, więc wybrałem, wybierałem raczej mniejsze rozmiary, bo było łatwiej mi sobie na nich poradzić. W tym roku zaryzykowałem, tym bardziej, że Anglicy ewidentnie powiedzieli, to jest twój rozmiar, e, my jesteśmy pewni, że, że ci podpasuje, spróbuj.
Okej.
Że, że zmieniałem sporo, zmieniali mi się sponsorzy, zmieniała mi się drużyna, to, to czasowo się nie wyrabiałem i była to już ostatnia chwila, więc mówię, dobra, biorę X L i dwadzieścia dziewięć cali.
Mhm. To jest twój pierwszy dwadzieścia dziewięć do enduro?
E, tak, tak, tak. Wcześniej miałem dwadzieścia siedem i pół i, i skoku sto sześćdziesiąt.
Okej. Aha. Czyli zdecydowaną większość swojej kariery endurowca jeździłeś na średnim kole, a teraz zaczynasz na dużym.
Tak, tak.
I jak to porównujesz, jak to, jak to oceniasz?
Eee, Tamten rower był trochę za mały, jak mówiłem, byłem dirtowcem i, i, i trochę inaczej do tego podchodziłem. W tym roku zaryzykowałem i na pewno to była dobra decyzja.
Okej.
Eee, Dużo ludzi wątpi, że te rowery sobie poradzą w zakrętach, są mniej zwinne. E, może to też po części jest fenomen właśnie Whyte'a, że, że mimo wszystko rozmiar w, wielkości rowerów jest bardzo zwinny. I co, co najlepsze, w enduro dużo lepiej mi się prowadzi na, przy dużej prędkości, przy dużych wybojach. Ten rower płynie. Wcześniej walczyłem na, na takich odcinkach, teraz sobie płynę.
Okej. A jak to było z szerokością opon? W średnim kole miałeś taką samą jak masz, jak masz na dużym kole? Czy, czy to się też zmienia wraz z kołem?
E, jestem fanem Maxxisów. E, próbowałem w tym roku się przestawić na szersze opony. Tutaj mam akurat oponę dwa i pół.
Mhm.
Ale pff, nie wiem, e, tak trochę słuchając się innych. Dla mnie najlepsze opony to jest raczej, raczej są węższe, czyli rozmiar dwa trzy, e, bo wydaje mi się, że jest po prostu szybciej.
Mhm.
Te, te opony są, dwa i pół założyłem tutaj, e, to jest opona shorty, e, bo wczoraj sporo deszczu padało, jest mokro na, na trasach.
Mhm. Lało wczoraj.
Tak, jak mam być cztery, nie miałem drugiej opony, tak z przodu by była e, taka sama.
S sto pięćdziesiąt oznacza skok.
Tak.
I masz tyle samo przód, tył.
Mhm. E, tak.
Po sto pięćdziesiąt, tak?
Tak.
Yy, mamy tutaj. Yy, co tu jeszcze możemy ciekawego opowiedzieć?
Znaczy, coś ciekawe z tego modelu, że to też jest model e, to chyba S oznacza Switch. Nie jestem pewien dokładnie. E, ja jestem nawet kiepski z angielskiego, więc... <laughs> e, ale Whyte dodatkowo oferuje do tego modelu koła dwadzieścia siedem i pół plus.
Aha.
E, są to koła Whyte'a w karbonie. E, ze względu na to, jakie panują w Anglii e, warunki, czyli zazwyczaj deszcz i błoto.
Dokładnie.
I te e, opony na pewno lepiej sobie radzą w, e, w tych warunkach. I dostaje się w komplecie klucz do kasety, ściąga się kasetę i zakłada się e, drugie koła. Z ciekawszych rzeczy na pewno, e, nie wiem, czy się orientujesz, co to jest Procore. Na pewno.
Mhm. Używasz?
Zdziwiłbym się, jakbyś nie wiedział. E, tak, z tyłu mam Procora. E, jakbyśmy spuścili powietrze, to byśmy zauważyli, że e, no, e, co jest ważne właśnie w, pro, w Procorze.
Zobaczyć. Bo to w zewnętrznej masz niższe, a wewnętrznej masz wyższe ciśnienie.
Tak, e, ale może zacznę od tego, że w enduro e, ważne jest ciśnienie opon, ważna jest przyczepność, ale kurczę, często przebijam opony, niższe obręcze koła i, i, i tak mam zazwyczaj więcej powietrza, właśnie żeby zyskać jakiś kompromis między e, defektami a trakcją.
Mhm. Trakcją. No, no.
E, Procore e, umożliwia to, że e, no, po pierwsze przebiję oponę, mogę dojechać zawody.
Mhm.
Tak było na Megavalanche. Dojechałem zawody na samym Procorze.
Trzy czwarte mega balans, no. To o czym świadczy.
Tak. E, I co jest fajne, że wtedy opona nie spadnie. Mimo wszystko się jedzie na Procorze.
Bo, bo tak, to jest opona tak jakby szosowa. Jest specyficzny wentyl, bo musi tak jakby dwie komory na, napompować.
Dokładnie, dokładnie.
Jest oponka taka szosowa, tylko oczywiście na maksa wylajtowana. E, I ta oponka e, jest napompowana na jakieś sześć bar, e, a tutaj ile chcę.
Ile chcesz? Mhm.
E, no i mogę wtedy trochę obniżyć ciśnienie tak naprawdę, bo, bo wiem, że ten Procore e, nie pozwoli dobić do obręczy. Oczywiście zdarza się, że dobijam i zdarzyło się, że przebiłem Procora, ale
Ryzyko znacznie mniejsze.
tak, dokładnie.
Znacznie mniejsze.
E, tylko kosztem wagi oczywiście, bo to, to trochę waży.
Mhm.
Dlatego mam tylko z tyłu, z przodu raczej wyciągnąłem tylko ze względu na wagę.
A widzisz, czyli, czyli z przodu jest trudniej złapać kapcia, tak? Raczej łapiesz z tyłu.
Raczej z tyłu.
Dowalasz.
Tak.
Siodełko, Mateusz. Czy siodełko ustawiasz w swoim rowerze poziomo? <laughs> czy, czy, czy zmieniasz kąt?
Nie przykuwam do tego uwagi zbytnio.
Okej, dobra.
W enduro też niedużo siedzę. No, chociaż może to jest dobry moment, żeby zacząć wracać. Ustawiam tak jak dużo, w życiu dużo jeździłem na rowerach, ustawiam po prostu na wyczucie. Tak siadam, jest ok, to, to jadę, a jak e, widzę problem, to wtedy, to wtedy zmieniam.
Mhm, mhm. Okej.
E, na pewno tutaj fajnie, bo w modelu X L była najdłuższa sztyca, on ma chyba sto siedemdziesiąt pięć milimetrów.
Ile ma skoku?
sto siedemdziesiąt pięć.
Aha, skoku, okej.
Tak, i, i fajnie, bo w poprzednich miałem krótszą sztycę, musiałem mocno wysuwać e, samą sztycę tak jakby.
No, no właśnie, no właśnie. Mhm, mhm, mhm.
E, I przez co na zjazdach mi to przeszkadzało.
Bo miałeś wyżej siodełko.
Tak, mimo wszystko whyte tutaj jest dosyć niski, e, no to tutaj jest fajnie, że, że ta sztyca jest tak długa.
Czy ten rower karbonowy ma też swojego odpowiednika w aluminium, gdyby ktoś chciał tańszy rower kupić?
Tak, tak. To wcześniej coś wspominałem, że właśnie niższy model jest w aluminium.
I on jest w pełni aluminiowy, przód, tył, dwa trójkąty, bo ty masz...
Tak, tak, tutaj jest aluminiowy.
Aha, bo ty masz tył też aluminiowy. Aha, czyli okej, przedni karbon, tylny trójkąt alu i jeszcze można kupić wersję cała alu.
Tak, tak. Tak. Znaczy Whyte w ogóle specyficznie podchodzi do budowy roweru, bo oni nie sugerują się takimi, znaczy powiedziałbym, że oni wprowadzają trendy, ale takie, które przetrwają lata, takie coś, co, co się sprawdzi. Eee, na przykład rama karbonowa nie jest wcale najlżejsza. Eee, powiedziałbym, jest gdzieś po środku między najlżejszej a, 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 a lekkiej aluminium.
A cięższymi? Aha.
Eee, no ale ma być sztywna, ma być mocna. Eee, tak samo zamontowane RockShoxy. One mają być niezawodne, mają wystarczyć na godziny w górach, na, na dni, na wycieczki, na wyjazdy. E, każdy może, może sobie z nimi poradzić.
Jesteś po pierwszym O S-ie dzisiaj, przed tobą jeszcze dwa.
Tak. Tak.
Ile to jest w sumie czasu ścigania?
Eee, nie wiem.
<laughs> Ale mniej więcej.
Różnie to wygląda. Eee, tam porobiłeś... Może nie będziemy o tym mówić. <laughs> Nie, tutaj jest na pewno luźniejsza forma. Eee, mieliśmy czas podany na, na pierwszy O S, musieliśmy zdążyć w wyznaczonym czasie, ale potem jest luźno, dlatego zaryzykowałem i, i nagrywam z tobą materiał.
Jesteśmy tutaj.
E, I zaraz do, dojadę. Pewnie będą trochę większe kolejki, ale trudno, fajnie, bo trochę tra-, trasa przeschnie. E, byłem w Sanremo na tych kwalifikacjach, tu mam nawet naklejeczkę na pamiątkę. I zobacz, tu są, e, e, tu są starty poszczególnych O S-ów.
Mhm, mhm.
Tak, dziesiąta cztery muszę być na starcie pierwszego O S-u.
Aha.
E, przepraszam, e, to była, e, to był czas startu z miasteczka.
Mhm.
E, wyczytywali nas, ruszaliśmy z miasteczka i kolejny O S, cztery O S-y.
I tu są O S-y.
E, co, co od razu można zauważyć, że zawody trwały ponad sześć godzin.
Cały dzień.
I, i w tym problem, że każdy podjazd tak trwał w okolicach godziny, półtora, chyba nawet dwie pierwszy, prawie dwie. E, I nie było czasu za bardzo na odpoczynek nawet.
Mhm.
Ja dojeżdżałem za pięć i to jest chwila, żeby się przygotować i ruszamy.
Mhm. Ma-, mamy więc wyjaśnione, dlaczego te zawody się nazywają enduro.
Nas...
To trzeba przetrwać po prostu.
Tak. Znaczy w Polsce jest trochę luźniej. Zdecydowanie w Czechach podobnie, bo niby tej samej rangi, tak samo jak tutaj mieliśmy być na pierwszym odcinku o czasie i posz-, potem tak powiedzmy freestyle.
Okej.
No ale fajnie, bo, bo jest jakiś defekt czy coś, to, to możemy to nadrobić. Ale problem jest to, że tworzą się kolejki.
Mhm.
Tutaj jak mam wyznaczony czas, nie dojeżdżamy, to czas już nam leci. E, Czyli jak nie zdążę, to oczywiście wystartuję, pojadę trasą, ale czas mi się zaczyna już od wyznaczonej godziny.
Tak jest. Tak jest, od, od momentu.
I super, Włosi super to zrobili, e, co do sekundy e, każdy jechał swoje, a było prawie trzysta zawodników.
Mhm. Mateusz leci na O S dwa. Dzięki wielkie za rozmowę.
Tak, dziękuję również, miło było Cię poznać.
Wzajemnie, wzajemnie, Mateuszu.
I
Zajrzyjcie, zajrzyjcie, <laughs> zajrzyjcie w opisie do linków, który, pod którymi możecie śledzić jego poczynania. Zobaczymy, jak sobie będzie radził też dzisiaj. A ja wsiadam na e-bike'a, jadę z tobą na start O S dwa.
super, zjedziemy razem? <laughs> Cześć.